Witam serdecznie szanownych jubilatów oraz wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą uroczystość wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Bohaterowie dzisiejszej uroczystości na ślubnym kobiercu stanęli w latach od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Są wśród nas trzy diamentowe pary i dwadzieścia jeden złotych par małżeńskich. Szanowni jubilaci, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, a nawet sześćdziesiąt jeden lat temu miał miejsce fakt, który zaważył na całym waszym życiu. Zawarliście związek małżeński. Każdy człowiek przeżywa chwile szczególne, do których wraca z ogromnym wzruszeniem. Niewątpliwie takim ważnym momentem dla każdego z was była chwila, kiedy na drodze waszego życia pojawił się inny człowiek. Przedtem nieznany, a potem najbliższy. Wydaje się, jak niedawno to było, kiedy spotkaliście się po raz pierwszy. Szanowni Państwo, postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego i trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku jako wyraz szacunku i uznania zostali odznaczeni medalami za długoletnie pożycie małżeńskie, wymienię w kolejności zawieranych małżeństw, począwszy od pary o najdłuższym stażu małżeńskim. Państwo Janina i Bolesław Golowie, Państwo Helena i Jan Pan-, Panońkowie, Państwo Romanina i Tadeusz Kuszykowie, Państwo Czesława i Kazie-, Kazimierz Kożuchowie, Państwo Irena i Wiesław Majkowie, Państwo Jadwiga i Ludomir Schneiderowie, Państwo Halina i Stefan Rzepkowie, Państwo Zofia i Eugeniusz Borkowiczowie, Państwo Maria i Zygmunt Grzesiakowie, Państwo Maria i Edward Latałowie, Państwo Janina i Henryk Zborowscy, Państwo Zuzanna i Franciszek Kwietniowie, Państwo Genowefa i Benedykt Budziszewscy. Państwo Janina i Władysław Mazurowie. Państwo Stanisława i Czesław Kacprzakowie. Państwo Anna i Konstanty Bednarkowie. Państwo Teresa i Stanisław Matiasowie. Państwo Maria i Adolf Lelkowie. Państwo Joanna i Henryk Białkowie. Państwo Jadwiga i Mieczysław Wilkowie. Państwo Zofia i Czesław Wiśniewscy. Państwo Kazimiera i Antoni Drozdowscy. Państwo Mirosława i Ryszard Zmonarscy. Dziękuję.
Szanowni jubilaci, szanowni zgromadzeni. Dzisiaj padło już wiele słów związanych z tą uroczystością i padnie ich jeszcze na pewno dużo. Państwo przeżywacie swoje dzisiejsze święto w sposób szczególny, ponieważ ten rok jest poświęcony seniorom. W taki sposób zarówno Senat Rzeczypospolitej Polskiej, jak i prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pragnie uhonorować tych, którzy przeżyli wiele lat, a Państwo w szczególności ze sobą, wspierając się na co dzień przez ten okres życia. Tutaj padają pewne cyfry pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, ale to Państwo najlepiej wiecie, jak one się ciągnęły, bądź przebiegały w miłości, spokoju. W życiu każdego z nas często zdarzają się różne chwile, te przyjemne i te smutne, ale to, że Państwo jesteście dzisiaj, to jest dowód na to, że potrwaliście, pot, po, mogliście i potrafiliście Państwo w tym czasie przetrwać te wszystkie chwile i dzisiaj wśród swoich najbliższych, których jest bardzo dużo na tej sali, a których za bardzo nie widzicie, bo siedzą w ciemnej części, ale domyślacie się ich obecności, ci, którzy mogli dzisiaj być i ci, którzy nie dotarli, bo nie mogli, ale na pewno są sercem i duchem z Państwem, gratulują Wam tego okresu wspólnego pożycia małżeńskiego. My również, jako przedstawiciele samorządu, w osobach burmistrza Dzierżoniowa i mojej osobie, w imieniu naszych rad i naszych mieszkańców chcemy Państwu podziękować za Waszą obecność, za to, co tworzyliście wokół siebie, wokół swoich rodzin, najbliższego otoczenia i naszego, naszych gmin. Życząc Państwu udanych dalszych lat życia, w zdrowiu, w szczęściu, w otoczeniu bliskich. Gratulujemy tego okresu pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, sześćdziesięciu jeden lat pożycia małżeńskiego. Wszystkiego dobrego.